W dzisiejszym odcinku.
Billy i Sali to ci, co się w lesie dymali?
Aha. <laughs> Wszystko sprowadza się do Stefana. Wszystko brzmi, jakby to była sprawka Stefana.
Mam pytanie, bo tak patrzę, patrzę jak wy jeździcie i Tomek tak jedzie normalnie, a...
Ba, naprawdę? Widziałam, bardzo dużo osób jeździ na koniu, więc chyba po prostu bardziej myślę, że by się czaili na siodło, jakbyś tak zostawił osiodłanego i z lejcami.
Aha.
Pewnie sobie chętnie by ktoś przywłaszczył. To jest jednak półtorej kuśnierskiego, trochę złomu, dużo tych szpulek, żeby to wszystko uszyć, dużo roboty.
Okej. Wow.
Dlatego zawsze jak gdzieś idziemy, to ściągam od razu wszystko.
A czym karmicie kunie?
To czym trawkę sobie jedzą, piją sobie wodę z jeziorka, a czasami troszeczkę jabłka.
A boją się zombiaków?
E, nie. Chyba że, chyba że złapiesz jakąś taką. Boją się, bardziej się boją, mam wrażenie, tej wody, co jest przy Firefox, niż, niż samych zombie.
Hmm. Wody tej, która leci na, na wejściu?
Mhm, albo tego światła może nawet bardziej. No nie wiem, Misty zawsze ma problem, żeby wejść na teren Firefox i później z niego wyjść.
Mhm. Słyszę, słyszę, słyszę konia.
O, krowy. <laughs> No, nie, nie, to, to, to krowy.
Słyszę, słyszę, no. Łaciaty koń.
Jedzonko i skóry. No, potrzebujemy trochę skór, żeby doszyć łuki.
No.
To zabijmy te krowy.
Dużo? Nie, chyba.
A to nie jest farma tych y, farmerów?
Nie, nie, nie.
Jest krowka. Zabijemy?
Hmm, chyba tak. Uwaga!
Konik! A nie, to byk. Myślałem, że to konik. On na takim byku by pojeździł. Ale byk, ale bydle. Oh yeah.
Jedna tam ucieka.
Nie.
Ale mięcho.
O, niech idzie.
Nie no, chyba zabijemy. Dawać. A. Dobra, jedna się czołgista. Czołgistka się zrobiła. O kurwa! O kurwa! A! <laughs> Jakiś giga ksiądz! Olbrzym! O kurwa! Dwa olbrzymy, ty!
To ale wielki.
Uwaga, leżak. Powiem, powiem wam tak, chciałem zabić tę krowę, żeby mieć flaki, linę zrobić i sobie naprawić rzeczy, ale już chyba nie mam co.
Nie, no nie jest tak źle.
Tak?
Nie, nie jest tak źle. Ale zabiłem krowę. Udało się, ale było kurwa niebezpiecznie. Tutaj miasteczko obok. Dwa giga księdze. Kasiu, nożyk był cały czas w pochwie. Kości potrzebne?
Mm, nie, chyba nie. Chyba że potrzebujesz.
Nie. Ale nie, w sensie kości te, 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 te twarzoczaszkowe.
Chyba nie.
O, nożyk bojowy.
Gdzieś tutaj w krzakach siedzi, ja cię znaju.
Dobra. Tak? Dobra, gotowy, gotowy. Którą stronę?
Dobra.
Ja znaję. Baja, baja, baja.
Może go ominiemy.
Ja znaję. Baja, baja, baja.
Stary motel. No i jak? Którędy?
Giga ksiądz. Ale się zesrałem.
Spojrzę na kompas.
O, to teraz mamy flaki.
Cały czas prosto.
Okej.
Mm, to w drogę.
Co wcinasz?
Mm, zrobiłem sobie taką kanapeczkę z kotlecikiem.
Mm.
Jak byłem tam w namiocie, miałem jeszcze i takie ogóreczki konserwowe i ziemniaczka znalazłem i sobie go tam opaliłem tak i tak fajnie zjem z kotlecikiem.
O.
I, i zawinąłem to w chlebek.
O. Pajo, pajo.
Chociaż normalnie inaczej bym nie dał rady zjeść. A przechodziliśmy przez ten most ostatnio.
Ech, o Jezusie. Powiem wam, ciężko, ciężko. Ciężko mi jest już. Musimy o czymś pogadać. O czym chcecie porozmawiać? Proszę zarzucić temat.
O, właśnie Tomek, bo właśnie was trochę nie było. Zgadnijcie, kogo spotkałam z kanopek.
A, Adasia.
Mm.
Nie, nie, nie.
O.
On zginął.
A co? Adaś zginął?
A daj, zginął?
No, mam nadzieję, że zginął.
Aha.
Nie, no. <laughs> Przeżył.
A.
To znaczy, był tu w Ameryce.
No. Spotkałam kruka, który mieszka z dwójką jakiś Diego i, i jakaś dziewczyna na S. I, i podobno, i podobno, Boże, nie Diego, tylko um, Billy.
Diego?
Billy i Sally chyba. Mieszka z takimi ludźmi. Tutaj właśnie przed nami będzie przebiegać ta...
Billy i Sali? Billy i Sali to ci, co się w lesie dymali?
Aha.
I do tego jeszcze...
Exactly. I oni tutaj mieszkają w country clubie przed nami.
Okej. Okej, okej.
Właśnie będziemy przejeżdżać w sumie. On biegnie za namiotem.
O.
<laughs> Nie mogę go trafić.
No powiem ci, ja dzisiaj za to trafiłem perfekcyjnie pana, pana tego handlarza.
To właściwie mnie...
Młotem w łeb.
<laughs> No.
<laughs> On, ty go trafiłeś młotem?
Tak.
Dlatego tak jęczał.
Yy, tak.
A.
Yy, przypadkowo oczywiście zobaczyłem, że bije zombiaka, mówię, podejdę, pierdolę.
No i Billy i Sali. <laughs> I, um, I spotkałam właśnie Kruka i Kruk mówił, że też Diego tam mieszka w tym country club.
A, a Stefan?
No fajnie.
A Stefan przeżył?
Dobre chłopaki.
A Stefan chyba nie przeżył.
O, całe szczęście.
Ale powiedział, że znalazł sobie zastępcę Stefana.
O, zastępca Stefana.
I gdzieś tutaj mieszkają? A gdzie ich spotkałeś?
I to jest właśnie ten Billy. E, wiesz co, no tego Billy'ego to w ogóle spotkałam właśnie w Firefox, e, a później u nas pod domem właśnie z Krukiem on biegł. I tak od słowa do słowa i okazało się, że to fucking Kruk, a ja cały czas po amerykańsku re, re, re. I on się mi przedstawił i powiedział, że mówią na niego Kruk. I wziąłem go na bok, żeby ten Billy nie słyszał.
Aha.
No i, i, i faktycznie, no. Powiedział, że Diego go przywiązał do śmigła helikopteru i tak osiem godzin tutaj leciał.
O!
<laughs>
<laughs> Czyli rozmawiałeś z krukiem. Ja myślałem, że go zabili łukiem.
Co to przed nami jest?
I, i dzisiaj też ich widziałam w Firefox na koniach.
O, na koniach.
O, to jest właśnie ten country club, ale to jest takie miasteczko. Zobacz, e, w którą stronę biegniemy. Musimy biec e, cały czas na wschód. W stronę wschodzącego słońca.
No Mariusz chyba ma ten drogowskaz.
Nie wiem, czy troszeczkę nie odbiliśmy za bardzo w prawo.
A kompas w sensie?
Mhm.
Mhm, no.
Mogę spojrzeć, na co byście chcieli iść?
Na wschód.
Na wschód.
Na wschód całkowicie.
Całkowicie na wschód.
Mhm.
To tam.
No.
Ja nie wiem, co, czy w ogóle słyszeliście, co się stało pod, kon- pod konopkami.
Nie. Co się stało?
Chłop chłopa obijał jajami.
<laughs> O. Pewnie Stefan.
<laughs>
<laughs> Ciekawe, czy był bity, czy to on bił. No i oni właśnie gdzieś, gdzieś tutaj to jest taki country club.
A słyszałeś, co się stało pod Tarnowem?
Co się stało pod Tarnowem?
Ten sam chłop zapinał krowę.
<laughs> Wszystko sprowadza się do Stefana. Wszystko brzmi, jakby to była sprawka Stefana. Dziwnego, że się nie załapał na samolot, był pewnie bardzo zajęty.
Stary dziad Stefan, no. A, nie chcę się wierzyć, wydaje mi się, że przeżył. On był zacwany.
O, oni właśnie gdzieś tutaj mieszkają. Któryś z, z tych domków jest zabudowany chyba ten pomarańczowy po prawej tam.
Teraz zakręciliśmy chyba znowu, nie? My gdzieś tam.
Znaczy nie, no dobrze, musimy przebiec, tak przebiec. Pośtykać tą wiochę.
A w ogóle nie, nie, nie wiem, czy wiecie, ale jest ta farma Daltonów, nie?
Mhm.
Wiecie, co im się stało ze stadem owiec?
Nie.
Adasia zapinał natowiec.
O kurwa.
A.
A, a co było na Zalesiu?
Ciekawe, czy jest...
No co? Co było?
Ale powiedz.
Ale <laughs> myślałem, że ty masz.
A nie, nie.
No w Zalesiu chłopa za jaja powiesił.
Na Zalesiu mieszkał sobie Wiesiu.
To prawda, akurat mieszkał.
<laughs> O, oni tam ten, tak, no ten pomarańczowy domek tam, co jest tak zabudowany. <laughs> Bardzo po Stefanowemu trochę. <laughs> Że gdyby Stefan tam mieszkał, to na pewno by właśnie zrobił coś takiego.
Który, który domek?
Um,
Tam widać z tyłu. Jak się obrócisz, a teraz
no ty widzisz, bo <laughs> siedzisz na koniu. Tutaj, tutaj.
Aha.
pomarańczowy dach.
O, nawet widać jakąś flagę powiesili sobie. A no, a to o tym, że Ni- Nikodem cię szukał, to ci mówiłam, czy nie? Mówiłam chyba.
O, tak, szukam mnie Nikodem, co miał problem ze wzwodem. Słyszałem, słyszałem o tym. Mam nadzieję, że go nie spotkam.
No.
Ale mam pytanie, bo tak patrzę, patrzę jak wy jeździcie i Tomek tak jedzie normalnie, a ty tak podskakujesz na tym koniu, Lucyna.
Ba, naprawdę?
Dlaczego?
A, no bo taka jest, taka jest Misty.
A.
No taki charakter konia. I trochę boli mnie już dupa od tego siodła, bardzo <laughs> niewygodne.
O.
Ale to zresztą się sam przekonasz, jak będziesz jeździł.
Jak zamieszkam z dziesięcioma chłopami w jednym domu? No nie, no nie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> A, to pewnie też. Albo z dziesięcioma cycatymi. Też by cię pewnie co nieco bolało.
O, głowa od gadania.
Hmm? Na przykład.
Tutaj będzie konik?
Powiem kawałeczek jeszcze, tak jakby za tą górą, co po lewej.
A polubi mnie konik?
Zobaczymy. No słuchaj, przecież ty masz taki e, urok osobisty, jak cycata cię polubiła.
Przekonamy się.
Wcześniej, wcześniej polubiła Tomka, potem ciebie.
Która cytata? Jak? Najpierw mnie, a potem Mariusza?
Twoja. Mhm.
O.
On ciebie zostawiła, a teraz do Mariusza się przestawia. <laughs>
Nieprawda. To Lucyna coś wymyśla.
Podobno mieszka jakaś cycata w, w Bennett. Trzeba będzie ją zabić. Długo nie pomieszka, no trudno, takie życie. Przypadki chodzą po ludziach.
Co tam ciumkam? Ciumkam se gumę.
Tak skoczy i skoczy na tym koniu.
<laughs>
A Misty pewnie się tutaj czuje swobodnie, to jej tereny w końcu tutaj ją złapałam.
No.
Kiedyś hasała sobie dziko, a teraz proszę, jaka nieposłuszna dalej. A kiedyś się dotrzemy.
Ale zobacz, nie było mnie parę dni, a ty już, Lucynka, taki problem, w, pro, progres w angielskim. Bardzo się cieszę. Naprawdę coraz bardziej się tutaj w otoczenie, w klimat.
Teacher nie próżnuje. <laughs>
Na samym początku zapomniała polskiego języka nawet, jak nie zobaczyła Lucyna.
O, to prawda.
Ale cieszę się i wydaje mi się, że nie tylko ja jestem radosny, bo słyszałem, że po jednej z lekcji to tak ci dobrze poszło, że aż yy, zaklaskał.
No co?
<laughs> yy.
A.
<laughs> Brawo bił z dziesięć minut podobno.
To pewnie dlatego, że cieszył się, że wróciłeś z takiej trzydniowej podróży przeciągniętej do pięciu dni.
A.
Ale to prawda, no trochę zapomniałam języka, tym bardziej jak jeszcze e, teacher znalazł swojego kolegę i cały czas pierdala po amerykańsku.
Mhm.
I po prostu przesiąkasz tym.
I to są konik?
Już chyba za górką będzie widać, e, tor chyba już będzie widać, tak mi się wydaje.
Tor wyścigowy konikowy?
Mm, mm, konikowy nie, ale...
Pamiętam, no, w Polsce byliśmy jeszcze to na Służewcu.
A nie, chyba jednak nie.
Można było tam konie obstawiać.
A to taki trochę amerykański służewiec, nie?
Oj tak.
Też mają tor.
No, no i na Służewcu to tam się tam działało. Jeździłem.
Widziłeś?
Jeździłem. Ja, ja był taki moment, że w Warszawie też trochę pomieszkiwałem. Ja mieszkałem pięć minut od tego toru.
No i co, jeździłeś na koniach tam, czy co?
Nie, oglądałem, jak inni jeżdżą.
O.
Czyli tak jak teraz.
O.
<laughs>
<laughs> A słuchaj, specjalnie dla ciebie możemy wjechać na ten tor, to jest naprawdę <laughs> bardzo blisko. Tutaj jest taka wieża widokowa, będziesz mógł sobie po prostu poobserwować.
O.
To też jest pięć minut od toru.
O! O kurde.
No to blisko.
O kurde, bardzo blisko.
No bardzo blisko.
Zabijają konie?
Nie, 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 konie są po lewej. No tutaj grasują niedźwiedzie już, więc może... A i wilki.
No może wilca kogoś, no.
Bo jak wracaliśmy, to nas wilki, tak, tak, no. Wilcy nas spotkały.
Oho, NoPixel pięć zero w trakcie tworzenia. Excited to share that NoPixel five zero is currently in development. This will be a huge step forward for G T A R P, built from the ground up to push the NoPixel experience beyond anything we've done before. Get ready for something new. O kurwica.
Dobrze? Na wschód, tak? Chyba tak, nie?
W stronę słońca chyba, nie?
No, trochę się przesunęło. Pamiętasz jak...
NoPixel pięć zero?
O, proszę, jakie sztuczki. Pamiętasz, jak nas te wilki zaatakowały? Od razu zdobyliśmy konie i...
No, ale to...
Coś, czego jeszcze nigdy nie było.
Ja nie, nie polubiła się z tym koniem swoim.
Ży- zrzucił ją?
Ja nie wiem, co ona robi.
Misty, mam jabłko.
Co się stało?
Zawsze łasa na jabłko. A kopytka ją bolą.
O.
Albo chciała uciec, bo wyczuwa dom.
Aha, no tak. Ona tu się urodziła. Może. No, w tych lasach.
Albo uciekły z tego toru.
A może, może to był wyścigowy jakiś.
No, mogło tak być w sumie. No, wydaje mi się, że to jest ostatnia górka już. Chociaż wcześniej też mi się tak wydawało.
Czyż... Czyżby na NoPixelu w polskim gangu?
Znowu kurwa Charlie?
No już będziemy musieli zjechać z tej górki trochę.
Ale my ostatnio biegliśmy tak samym zboczem.
A co ty myślałeś, kurwa? A co ty myślałeś?
Tam bardziej
Mhm.
Nie no, lu- lubię głos Charlie'ego odgrywać.
przy, przy górze.
Lubię. Ja to tak chyba mógłbym mówić i kurwa cały pierdolony czas.
Zobacz, jak się cieszy, zobacz, jaka zadowolona sobie chata. Wie, że to są jej tereny.
Cały czas mógłbym tak coś pierdolać. Naprawdę, ja mógłbym tak normalnie mówić. Cały czas w moim życiu. Może, może kurwa ja będę udawał, że, że faktycznie to jest mój głos. Może ja pójdę gdzieś i będę tak mówił. Ty, muszę tak spróbować kiedyś. Ciekawe, jak ludzie będą reagowali. No, raz się zdarzyło, że byłem w Żabku i powiedziałem coś tym głosem, ale to tylko w momencie, w którym miałem wtedy urodziny swoje, miałem charakteryzację na dziada. I myślałem, że jakby rozbawię tym gagiem ludzi, którzy tam się znajdowali, ale okazało się, wyobraźcie sobie, że...
Widzisz tor?
Widzę, widzę, widzę. Widzę powolutku, coś już widzę. Okazało się, że kurwa normalnie zareagowali. Jakby nie było śmiechów, chichów, tylko normalnie mnie obsłużyli. Ja mówię, kurwa. Nie, myślę, że mogło to być tak, w sensie charakteryzacja była do, bardzo dobra. Eee, I może, kurwa, myśleli, że faktycznie, kurwa, dziad. No zobaczcie sobie u mnie na Instagramie. Prestiżowy, taki bogaty dziad. Charakteryzację robiłeś w jakimś profesjonalnym salonie? Tak, w swoim salonie robiłem charakteryzację, więc było to bardzo profesjonalne. Ale w tym moim salonie przebywała profesjonalna charakteryzatorka. Mm, kobicinka, mm, kobicinka, no brzydko powiedzieć, pani, która jest profesjonalistką i od lat chyba x nastu pracowała y, przy największych polskich produkcjach, jeżeli chodzi o charakteryzację.
Widać horses. No.
Powiedziała, że najbardziej lubi charakteryzować trupy.
Jaki bielutki, jaki ładny.
Widać horses.
Jakiś szary. O, ładne, ładne.
Horsy są?
Mhm.
Widać je.
Bielutki, cały biały.
Cały biały?
Mhm. I szary też jest. Jakieś dwa ciemne? Jeden brązowy, jeden czarny? Nie wiem.
Ale tego bielutkiego to z kilometra widać.
No, naprawdę.
Widać, no, ale biały, ale bielok.
No chyba tylko, chyba tylko Tomek musiał pływać za swoim.
Ach, szkoda gadać. A przynajmniej go kopytka nie bolą tak często jak twojego.
Prawda. Zobacz, jak się cieszy, zobacz, jak się cieszy, zobacz.
I będę musiał go dogonić, tak? Złopać go.
Mhm. Zarzuć od razu na niego lejce i go po prostu przyciągnij, zarzuć siodło i ewentualnie jabłko. Jabłko mu pokaż, to wszystkie przyjdą.
Tak? Jak wyciągnę jabłko, to przy, będą przychodzić?
Mhm. O, zbejtuj go.
Głodomorki to są.
Ale z cztery są obok siebie, no. Ale biały jest najle- najlepszy. Cały biały.
Chyba brązowy.
Czyli będę rycerzem na białym kuniu?
Hmm?
No to wygląda.
A on będzie uciekał ode mnie? Czy nie za bardzo?
No też tak.
Troszeczkę może tak będzie spacerował bardziej.
Ty, to, to, to dam ci ten y, y, trochę y, tego y, skóry, bo i tak ci się przyda. A ja sobie zrobię trochę miejsca.
A ten szary też ładny.
Jedzenie. No szary też ładny, no. Szaruś. Ty, wszystkie cztery są, no. A mam się przyczaić?
No trochę na pewno. Dobra, to my ci będziemy płoszyć.
Dobra.
Będziemy z daleka obserwować.
Ale ładne. Którego bierzemy? Któregoż to konia?